Witajcie z Ukrainy. Wracamy już do Polski. Droga powrotna rozpoczęła się 2,5 godziny temu. Na ten moment 145 km zrobione dzisiaj na średnim zużyciu 18,5. Od ostatniego wysiadania 100 km w 80 minut, czyli średnia prędkość 75 km na godzinę. 18,5 zużycie Tesli Model S75D przy temperaturze 16 stopni. W tej chwili jedziemy drogą H01 na Kijów. Tam będziemy się ładować po raz pierwszy, a potem Żytomierz, Równe, Łuck i do granicy Zosin. Zobaczymy, jak pójdzie droga. Mam nadzieję, że przed północą będziemy na granicy, a granica pójdzie równie sprawnie jak ostatnio. Jakieś nowe rondo. Na mapie chyba jeszcze go nie ma. Przynajmniej Google Maps nie widzi, że trzeba jechać po rondzie. Twierdzi, żeby jechać prosto. A tu już rondo, proszę bardzo. O, takie ładne drogi też potrafią być w Ukrainie. Odcinkami czasami. Gładziutkie, równiutkie, nowiutkie. A i tak tylko 90 dozwolone. Pogoda dzisiaj piękna, 17 stopni, słońce świeci cały czas. Zbliżamy się do Kijowa na ładowarkę EcoFactor. Spory ruch przy sobocie. Z jednego pasa dwa się zrobiły. Tutaj teren zabudowany. 50 będzie zaraz. Leoniwka. A tu nikt nie jeździ 50. Jak ktoś jedzie 50, to jest od razu zawali drogą w tych wioskach. Ale czasami się zdarzają kontrole policyjne. Widziałem dwa razy w Czerkasach i łapali normalnie tam na 50, za 60 czy za 70.
40% baterii według KBRP na 25, na 24% dojedziemy do ładowarki, więc na spokojnie. Ładowarka będzie miała moc 80 kg maksymalnie, więc idealnie, bo przy 25% baterii i tak więcej się nie da uzyskać z tej baterii. 2 godziny 154 km, czyli 77 km na godzinę średnia prędkość i zużycie 17,7. Całkiem nieźle jak na Tesla Model S z 17 roku. O, Tesla Model 3. Bam, bam. Bam, bam. Tesla się nie odnajduje zupełnie w tych znakach. 40 na 90 pokazuje. Jesteśmy w Kijowie, a za nami Tesla Model 3. Ale nie chcę nas wyprzedzić. Jeszcze zostało co 7 km, 13 minut do ładowarki. A tutaj też piękna pogoda i 19 stopni. Szósty dzień kwietnia mamy, przypominam. Dopiero co wiosna się zaczęła. A już letnie temperatury. O, poszła Teslunia. Zielona, fu. Jakieś oklejenie to jest. 4 pasy, a i tak spory ruch. Dobrze, że w sobotę jedziemy. W tygodniu to pewnie byłoby gorzej. To takie przedmieścia tutaj jakieś. Nie widać żadnych zniszczeń. Za kilometr zjeżdżamy, więc trzeba powoli się przemieszczać.
Ale się błyszczy cerkiew. Na złoto jak zawsze. I wieżowce wyglądają na nowe jakieś. Może już nawet po wojnie wybudowane. Tu nawet korek nas zastał. 7 minut, 2,5 km do celu. Kijów żyje bez problemu. Korki ogromne do galerii handlowych, jak w Polsce. Tu galeria, a tu korek do skrętu w lewo. I Tesla Model S. <clears throat> Za chwilę zjeżdżamy z obwodnicy Kijowa na stronę Żytomierza. No ale tak jak widać, sobota. Duży ruch. Tablice indywidualne na Dodge'u Challengerze. Charger chyba to jest, tak, Dodge Charger. V999V. Nieźle. SXT. 145 km w godzinę 25. Dobre tempo, około 100 na godzinę. Dzięki dobrej drodze. Piękne słoneczko świeci, 16 stopni, ale podczas tego odcinka padał też intensywny deszcz. Wiał mocno wiatr, więc zużycie 22,4 przy prędkości maksymalnej 110. I tak całkiem niezły wynik. Dojadę na kolejną ładowarkę na 10% Tuż przed miejscowością Równe jest taki fajny hub, 3 ładowarki, 160 kW. Już tam byliśmy dwa razy, więc dzisiaj również tam zawitamy. 3-4 bara w oponach. Pozwalam sobie jechać lewym pasem, bo jest zdecydowanie lepszym jakościowo. Oczywiście cały czas obserwuję sytuację w lusterkach. Jak ktoś chce jechać szybciej, to zjeżdżam na prawy, ale naprawdę szkoda samochodu na tym prawym. Jak widać, są tam nieciekawe dziury. A przy prędkości 110 na godzinę to już mocno można sobie uszkodzić samochód. Ostatnie 50 km zużycie 205. Z ostatnich 10 km 187. To właśnie dzięki temu, że słoneczko wyszło i troszeczkę się ociepliło. Fajne zużycie, jak na te prędkości. W Tesli Model S75D z 2017 roku. O, ktoś pędzi lewym pasem, więc ja zjeżdżam. Poleciał Niemiec na Niemiec, <laughs> Ukrainiec na niemieckich tablicach już. Trzeci, którego tutaj widzę. Każdy z nich jedzie oczywiście szybciej niż to przepisy pozwalają. A jeden był już zatrzymany przez policję, drugi przez jakąś inną służbę. Więc służby tutaj mimo wojny czuwają na drogach i wlepiają mandaty. Co to jedzie tutaj? Lewym pasem jakiś Rolls Royce, Chrysler. Pierwszy raz dzisiaj zszedłem poniżej 20%. Trochę przypadkowo, bo auto przestało się na ostatniej ładowarce ładować z powodu braku środków na koncie. No, trzeba dbać o to, żeby na koncie były środki, żeby można było się ładować. Najpierw przedpłata, wtedy ładowanie. Tak to tutaj działa w Ukrainie. Więc no nie doładowałem konta na odpowiednią kwotę. Przerwało się ładowanie na 73%. No ale było to wystarczające, żeby dojechać do kolejnej ładowarki. ABRP mówiło 15% na początku. Przez trochę gorszą pogodę zrobiło się 10%, no ale i tak dojedziemy. Gdyby się ładował samochód cały czas, to pewnie byśmy dojechali na 20 kilku procentach. A tak sprawdzimy, przetestujemy, jak się ładuje ta S75D. Tak, na najbliższej ładowarce przetestujemy, jak się będzie ładowała S75D. Z ciepłą baterią, w ciepłych warunkach, 16 stopni to już całkiem letnie warunki. Czy od razu pójdzie szybko, maksymalną mocą? Raczej nie, bo te nowsze baterie Tesli, czyli 75, 90 i 100, to mają taką charakterystykę, że na samym dole nie mają maksymalnej mocy. Rozpędzają się do maksimum w okolicach 17-25%. Myślę, że tutaj powinniśmy osiągnąć 120 kg w okolicach 15%. Zobaczymy. Jeśli tylko bateria będzie wystarczająco ciepła. Nie mam informacji o tym, jaka jest temperatura baterii. Nie mogę też jej podgrzać, bo nie ma superchargerów w Ukrainie. Oczywiście podgrzewać baterię w Tesli można nie tylko do superchargerów, ale też do innych ładowarek, które są na liście. No ale będąc w okolicach Równe na Ukrainie, najbliższą ładowarką dla niego szybką jest Greenway Zamość 140 km. W Ukrainie Tesla nie widzi żadnej ładowarki. Tak jak widać, biała plama. Nie można też wyznaczyć trasy, bo niestety jest dość ograniczona na terenie Ukrainy. Nie ma dróg, nie ma ładowarek. Jak jest Premium Connectivity, to jedynie pobiera mapę online. Jeszcze 22 km, 16 minut do ładowarki, którą już powinniście znać z moich poprzednich filmów. A przynajmniej z jednego właśnie, z wycieczki do Ukrainy w styczniu. Wtedy tam spotkaliśmy pieska i się ładowaliśmy. Jeszcze wtedy nie była czynna toaleta, jak potem wracaliśmy w lutym, to toaleta już była czynna. Mam nadzieję, że dzisiaj też będzie. Kolejna BMK, której za wolno 110.
Kolejną kontrolę policji minąłem na 50, ale znowu kogoś mieli, nie byli zainteresowani kolejnymi klientami. A to widać, jak policja stoi od razu. Wszyscy zwalniają dość wyraźnie, więc można przewidzieć, gdzie będą. Jeszcze 13 km i 10 minut. Średnie zużycie 18,9 z 10 km, 18,1 z 25 km, 19,6 z 50 km. Ze 169 km od ładowarki 21,9, a cała dzisiejsza podróż 19,8. Raz wkładamy, bierzemy kabelek, ale ciężki, on jest ciężki, gruby. Trzeba go dobrze ułożyć. Jest. Podłączony. Startujemy. Uda się? CCS 11% już widać. Ile mamy baterii? Coś stuknęło, więc zaraz powinno rozpocząć ładowanie. Zobaczymy, z jaką mocą. To jest czas, tu jest ilość energii i jest procent baterii, ale nie ma z jaką mocą się ładujemy. Więc trzeba podejść do samochodu. Tu zobaczyć. No, na razie słabiutko. Tak jak mówiłem, przy małych ilościach baterii, czyli 12% mocy szalonych nie będzie, 46 kg na razie. Zaraz zobaczymy, jak się będzie rozpędzać. Moim zdaniem powinno być przynajmniej 100 kg, ta ładowarka to jest 160. Przynajmniej 100 kg przy 17%. Idzie 48.
Ale z taką mocą to chwilę zajmie, zanim te 5% naładuje. No jest 50 kg magiczne. O proszę. I wszystkie trzy CCS-y będą zajęte. Tesla taka jak nasza, czyli poliftowa, piękny granatowy kolor. I 3 też w niebieskim kolorze i nasza czarna. I wszystkie trzy zajęte. A w aplikacji mamy już informację, że 80 kg mamy moc przy 14% baterii. Tu jest wszystko. Tu jest ile energii zostało pobrane, ile kosztuje ta energia, ile czasu trwa, jaka jest cena za kilowatogodzinę, jaki amperaż, woltaż, kilowaty, maksymalny amperaż, jaki jest możliwy, dostępny, maksymalna moc, jaka dostępna i ile jest procent baterii. Wszystko. Pięknie, jako faktor, bardzo ładnie. O, 108 kg, proszę bardzo. To jest chyba maksimum. Chociaż nie, jeszcze. Jeszcze jedź 110 kg przy 15%. A nie mówiłem. Aplikacja nadal 108 kg, bo nie odświeża na żywo. Ale za chwilę odświeży i też będzie ponad 110 pewnie. 113 kg. A tutaj 110 przy 16%. 347 amperów, 322 V, 111 kg przy 17%. Po 4 minutach 113 kg mocy. 17%. I sumarycznie 130. Już więcej nie pójdzie. 347 amperów to był maks. Ładowani do 77% z Równego wyjechaliśmy, przejechaliśmy przez całe miasto i już jesteśmy w drodze na Łuck. Piękna pogoda się utrzymuje, 17 stopni, słońce świeci. Zużycie 19,8 zarówno od ładowarki, jak i z całej trasy. 31 km, 35 minut, no bo tempo miejskie było na tym odcinku, a 609 km zrobione w 10 godzin z przystankami. Teraz może się uda dojechać do tunelu miłości. Jak będzie coś widać, to wam pokażę.
Tunel Kochania. Tutaj jest stop. Mimo że już pociągi dawno tu nie jeżdżą. To jest, uwaga, pociąg. Tutaj wchodzimy. O, i to jest tunel Kochania.
Подивись, і то гарно.
No niestety jest wiosna, więc jakość średnia. 56 km, 56 minut, zużycie 18,3 od tunelu Zakochanych do Łucka i 93 km na zużyciu 18,4 od poprzedniej ładowarki. I jesteśmy na kolejnej ładowarce. Aha, no i spaliny zajęły tą ładowarkę. Ciekawe. Znowu będzie trzeba kombinować.